Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek. Słuchajcie, no i co, no i co, no i co, no i jajco, no i stało się. <laughs> Także lecimy, słuchajcie, lecimy z update'em rynkowym. No bo co, bo jest o czym pogadać, także na samym początku, słuchajcie, wszystko co tutaj mówię, to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie i mówię Wam po prostu, jak ja widzę rynek krypto i jak ja postrzegam to, co się na rynku dzieje. Jeżeli potrzebujesz jakiejś porady inwestycyjnej, to idź do tego, kto ma po prostu papiery, ale to nie jestem ja. Więc tak, słuchajcie, na samym początku Bitcoin. Myśmy ostatnio byli gdzieś tutaj w tych okolicach, co ja Wam mówiłem, że ja z tej strefy spodziewam się, tak czy siak z tego miejsca spodziewam się podejścia tutaj. Więc to można sobie zweryfikować na ostatnim filmiku, bo czytanie w lewo można zostawić Arabom, niemniej ja ten wykres przeczytałem w prawo, przeczytałem go całkiem nie najgorzej. To, co się odpierdzieliło dosłownie przed chwilą, bo gdybyśmy weszli na M5, no to rozmawiamy o tym, co wydarzyło się dosłownie no niecałe 10 minut temu, bo tutaj mamy minutę do zamknięcia. I teraz tak, słuchajcie, tytuł dzisiejszego odcinka zobowiązuje, bo tytuł jest Nie łap byka za rogi, tak? Tak samo jak mamy gdzieś tam jakieś gwałtowne spadki, gdzie na przykład shorty i jest to powiedzenie, że nie łap spadających noży, tak? Czy chociażby tutaj. Tak samo jest to magiczne powiedzenie w drugą stronę, czyli nie łap byka za rogi, bo jak Bitcoin jest rozpędzony, byk jest rozpędzony, to po prostu cię stratuje, pourywa łapy i tyle. Tyle w temacie. Słuchajcie, co to nam się wydarzyło? Bo powiem Wam szczerze, że aż tak mocnego impulsu się nie spodziewałem. Niemniej Hyblock mówił jasno i wyraźnie o tym, że nad 38 jeszcze są jakieś likwidacje, gdzieś tam do poziomu 38 500. Ja przypominam, tak, cały czas, że to i tak są frytki podług tego, co jest tutaj na dole do zgarnięcia. Niemniej no to zostało zgarnięte całkiem przyjemnie. On nam się jeszcze nie zaktualizował, bo Bitcoin doszedł tutaj. Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. 38 500. Tak? 38 500. Tutaj z miesięcznego mamy bandę, której dotknęliśmy idealnie. Ja mówię wykres miesięczny, słuchajcie, to gdzieś tam ten wykres tutaj no jednodniowy, czterogodzinny, on ma priorytet, nie? D1 jest wow, tygodniówka już w ogóle jest wow, ale miesięczny wykres to już jest naprawdę wow, wow, wow. I teraz słuchajcie, co wy na to? Co wy na to? Dajcie znać w komentarzu, co uważacie, no bo gdzieś tam sporo osób się produkowało, że na pewno zejdziemy na 20 tysięcy, na pewno to Kopernik nie żyje, mój drogi, moja droga. Na rynku krypto wszystko jest możliwe, więc tak o, przechodzimy do rzeczy. Co wy na to, gdybyśmy tak, albo już teraz, stąd, załóżmy, że to był maks tego po prostu, co zrobiliśmy, wejdźmy sobie na H1 i stąd schodzimy retestować na początek strefę 36K i później idziemy do góry albo wybijamy ją w dół, nie wiem, ale to widzi każdy. Taka jest prawda. I nie zdziwiłoby mnie to, gdyby z uwagi na te okienka ETF-owe ta cena poszybowała sobie po prostu wyżej, do kolejnej strefy, czyli 39 600 i do strefy 40-42 tysiące. Ma to rękę i nogę. Gdzieś nawet, słuchajcie, z tyłu głowy mam to, że zaczęliśmy już hossę i że faktycznie ten cykl będzie załamany.
Jeżeli tak jest, no to biada tym, którzy nie są w rynku, po prostu. Biada tym, którzy gdzieś tam dalej czekają na te poziomy 20-20k, 20-22k, dlatego że po prostu jest duże prawdopodobieństwo, że się tych poziomów nie doczekają, tak jakby. Ja na tę chwilę nie chcę wróżyć z fusów, bo wszystko to, co dzieje się tutaj, to jest wróżenie z fusów. To jest wróżenie z fusów. Jeżeli ktoś analizuje mi rynek niżej niż 31-33 i wyżej niż 40-42, to dla mnie jest po prostu wróżbita Maciej i nie mam zamiaru nawet słuchać takiej osoby i zaprzątać sobie głowy, dlatego że najważniejsze jest to, zobaczcie, to jest to, co ja Wam już pokazywałem w jednym z moich materiałów, tak? Gdybyśmy wzięli sobie, weźmy sobie za przykład tutaj czysty wykres, o ile on jest czysty, a nie, tutaj on jest porysowany, ale on jest porysowany spoko. Więc zobaczcie, weźmy sobie za przykład taki wykres i teraz tak, to co jest ważne, zobaczcie, tutaj mieliśmy dołek covidowy, z tego dołka tak naprawdę pierwszą poważniejszą korektę mieliśmy tutaj przy poziomie 42 tysiące, więc ten poziom jest dla mnie niezwykle ważny, ale nawet gdybyśmy rozłożyli sobie FIBO, ciach, ciach, powiedzmy tak pi razy oko, nie, bo nie to jest aż tak istotne, to tutaj w tym miejscu jest te 42, które jest 0,5 FIBO. Niemniej, jeżeli myśmy takim ruchem po prostu śmignęli przez 0,38, no to legenda głosi, że 0,618 jest w zasięgu, czyli 48 tysięcy. Czy tak będzie? Nie wiem, zobaczymy. Na tę chwilę to, co wiem, to to, że jakbyśmy wrócili sobie z powrotem na H1, to widzimy, że po prostu ze strefy podażowej, którą mieliśmy tutaj 36 tysięcy, która dzielnie nas broniła, ale ja Wam to już pokazywałem Wam to na ostatnim materiale, jeżeli się nie mylę, albo gdzieś na którymś moim wewnętrznym zoomie, niemniej mówiłem o tym, jak nie tutaj to swojej ekipie, że mieliśmy, zobaczcie, cyk, cyk, tak? Nie, nie, przepraszam, jeszcze w lewo, tutaj, o, cyk, cyk, czyli mamy tutaj, cyk, cyk, czyli mamy tutaj i mieliśmy cyk, cyk, no i po prostu pozbyliśmy się tej strefy. Analogiczna sytuacja jak do tego, co rozgrywaliśmy w Bessie z poziomem 19K. To sobie kasuję. I teraz tak, co takiego, słuchajcie, może się wydarzyć? Ja Wam powiem tak, ja uwielbiam shorty, naprawdę, kocham shorty, bo one nie wybaczają błędów, są bezlitosne, bardzo bolesne, szybkie i po prostu je lubię, bo je czuję, je rozumiem. Nie wygląda mi to jeszcze na spadki. Gdybyśmy mieli mieć spadek, ta cena momentalnie zgasiłaby nam ten wzrost tutaj gdzieś w okolicy 36 tysięcy i tutaj moglibyśmy rozmawiać o tym, co wydarzy się dalej. Tutaj po prostu to, co widzimy na wykresie, to widzimy bitcoina, który za chwilę się po prostu wypierdoli na plecy, no bo tego inaczej nie można nazwać. Zobaczcie to. Zresztą zobaczcie, co się dzieje, słuchajcie, z naszymi altami, które już Wam zresztą pokazywałem, tak? Rio, wow, Pyr, brany po 4 dolary, wow, Link, To jest coś niesamowitego. Link zaraz 16 dolarów, nie? Link też wygląda, jakby zaraz miał się na plecy wyjebać. Po prostu jak drabina, jak World Trade Center. Zobaczcie Injectiva, zobaczcie G-Swifta, zobaczcie Feta. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, to jest coś po prostu niesamowitego. Arbitrum się budzi, tak? Arbitrum się budzi i też w momencie, kiedy poradzimy sobie tutaj tak naprawdę z tym poziomem, ok, który możemy sobie rozciągnąć tak o, to w momencie, kiedy go zretestujemy, ciach, pusty karnet jest dotąd, czyli 1,35, co my też rozgrywamy. Niemniej, podkreślam, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, to nie jest porada inwestycyjna. Ale słuchajcie, śmiać mi się chce, jak gdzieś tam pewne osoby w komentarzach mi tam smarują, o ty kurwa, te twoje analizy, te kreski, Słuchajcie, umówmy się tak, że jak przestanie wchodzić, to się posłucham. Dobra, na tę chwilę mam głęboko w dupie, bo to, co ja rysuję sobie te kilka kresek na wykresie, one mi po prostu wchodzą, no. I tyle. Szczególnie śmieszy mnie to, jak tam jakiś majster odnośnie SMC, ojeju, SMC, kurwa, słuchajcie, zatrudniałem w firmie chłopa, który grał po SMC i przez ponad rok czasu patrzyłem, co on robi. Na 40 pozycji 38 stop lossów i kręcił się jak kurwa pies wokół ogona cały czas w zero, bo faktycznie tymi dwoma pozycjami, które mu wchodziły, był w stanie odrobić pozostałe 38 stop lossów, ale czy to o to w tradingu chodzi? No moim zdaniem nie. Natomiast tutaj u mnie ma być kontrowersyjnie, ma być po mojemu, jeżeli komuś się nie podoba, słuchajcie, jest tyle kanałów odnośnie rynku krypto, że wypierdalać gdzie indziej. Teraz to, a jak komuś się podoba, to super, łapka w górę i tyle. Słuchajcie, wbijajcie do nas na grupę, na Fire'a, bo tam naprawdę się fajne rzeczy dzieją. Spot też puchnie jak szalony. I teraz tak, słuchajcie, tutaj żeśmy sobie skupili takiego degenika ostatnio. Po 0.00004 go wzięliśmy. Na tę chwilę już mam na nim, bo to wiadomo, degenik, nie? No to tam klocka wrzuciłem, na tę chwilę już mam na nim lekko ponad 100%, więc też bardzo, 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 bardzo fajna pozycja. Cały czas zakupy idą. Tutaj spodziewam się troszeczkę większych targetów, może powiedzmy w okolice 0,0015, tak, 0,00, tak, 0,0015, a może nawet i w okolice 0.002, 0002, przepraszam, albo 0003. Zobaczymy. Ale to jest taki coin na zasadzie albo Lambo, albo karton, nie? To po prostu wrzucony klocek taki luźny i zobaczymy, co z tego będzie. Niemniej zakupy na nim są fajne. Słuchajcie, Hyblock Capital. Tak, on już nam się zaktualizował, 38, dobra, bo jeszcze przed chwilą nie był zaktualizowany. Ale tak, odpalmy sobie siedmiodniówkę. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Dobra, tutaj jeszcze nie jest zaktualizowany, albo tego po prostu nie widzę. Przybliżymy sobie. A, jest, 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 dobra, czyli wystarczyło przybliżyć. Więc tak, zobaczcie, forsa zgarnięta, praktycznie cała, praktycznie cała. No to, co jest na górze, to już jakieś tam po prostu drobne ochłapy. Zobaczmy sobie roczny.
Roczny, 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 36 400, no czyli tutaj nam się jeszcze nie zaktualizowało, tak, ta świeca nam się jeszcze nie zaktualizowała, bo my żeśmy wybili tutaj ponad ten poziom, czyli ten cały klaster, który był, o którym ja Wam mówiłem wcześniej, on został zgarnięty, czyli na górze, jak dla mnie, forsy już nie ma, ale kto to widzi, to widzi każdy, kto gdzieś tam no, trochę ogarnia. Słuchajcie, z Maximusa, ja Wam powiem szczerze, że nawet ja grałem shorta. Ja grałem shorta, słuchajcie, tutaj z, jakbyśmy wrzucili sobie H1, to ja grałem shorta tutaj ze stop lossem na 37,050, gdzie tą świecą mnie jeszcze nie wybili, tą już mi zeszli praktycznie do entry, bo ja miałem 820 entry, no i nagle takie dymanko, niemniej okej, spróbowałem raz, z mojej strefy, z mojej strefy. Miało to sens? Miało to sens. Pod co? Pod retest 36. Nie udało się? Nie udało się, więc trudno. Jebło to jebło, nie będę drążył tematu. Niemniej no po prostu spot nadrabia, bo nadrabia, zobaczcie. Spocik, tylko dzisiaj tam 4 kawałki z groszem. To jest ten ether, którego wczoraj na YouTubie mówiłem, że odpalam. Tutaj no niestety zagrało go 27 osób, 114 osób nie zagrało. No raz na jakiś czas będę przemycał coś takiego fajnego, jeżeli chodzi o content na YouTubach, więc zachęcam do tego, żeby dołączyć. Słuchajcie, do grupki darmowej link macie poniżej. Jeżeli chodzi o ten odcinek, co ja Wam jeszcze mogę powiedzieć? Słuchajcie, wiele osób ma jeszcze coś takiego, co się nazywa syndrom Bessy. I to są osoby, które będą dalej czekały gdzieś tam uparcie na te poziomy poniżej 30, gdzieś tam na te poziomy tutaj 25, 20, no bo przecież tutaj jest forsa. Ja się nie upieram. Ja nie mówię absolutnie, brońcie Panie Boże, że my nie zejdziemy do 25 tysięcy, a nawet i do 20. Ja się nie upieram. Tylko to by wyglądało już troszeczkę dziwnie na wykresie, co najmniej, bo widzimy, że tutaj ten Bitcoin faktycznie ma ochotę iść i brakuje mi retestu tej strefy 30. Jak zobaczymy, co się wydarzy, jak zobaczymy, co się wydarzy na poziomie 31, 33, o ile my w ogóle tam, słuchajcie, dojdziemy, wtedy będę analizował, czy w ogóle jest jakiekolwiek prawdopodobieństwo na to, żeby zejść niżej. Na tę chwilę, tak jak Wam mówię, na tę chwilę, co nas na pewno będzie trzymało, czy na pewno, na 99,9%, bo na pewno to Kopernik nie żyje, to jest ta strefa, która już nie będzie strefą podażową, tylko będzie strefą popytową. Niemniej to wszystko sobie po prostu usuńmy. Strefa jest strefa i to jest dla mnie najważniejsze. Więc możemy mieć taką sytuację, że albo stąd pójdziemy od razu ogniem do góry, albo stąd zretestujemy tą strefę i pójdziemy do góry, ewentualnie rozpoczniemy korektę, czyli zejdziemy tu i zaczniemy po kolei schodzić poziom po poziomie w dół, bo to też na pewno, znaczy to też na pewno, no to też raczej nie będzie wyglądało tak, że nagle będzie pół, jedna tam szybka szpila na 30 i jazda w górę. To wszystko musi się rozpędzić timingowo, wszystko musi się zgadzać i pamiętajcie o tym, że shorty zaczynają się wtedy, kiedy grubasy zaczynają oddawać gorące ziemniaki ulicy, retailowi, plebsowi rynkowemu, czyli takim osobom jak ja na przykład. No bo nie wiem, jakie wy macie depozyty.
Ja mam taki depozyt, że jeszcze jestem podciągnięty pod plebs rynkowy i w tej pozycji chyba nawet jest mi dobrze, powiem Wam szczerze, bo wolę być takim plebsem rynkowym, który gdzieś tam wie, że dzwoni i nawet wie, w jakim kościele i po prostu jak te wieloryby wielkie płyną, to ja gdzieś tam za nimi sobie takim cik, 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 taki niezauważony sobie płynę, niżeli miałbym kurwa cwaniakować i udawać kogoś, kim nie jestem. Znam swoje miejsce w szeregu, na tym rynku jestem po prostu kurwa nikim. Tak więc tak to wygląda, no bo mój kapitał to jest w stanie poruszyć może ceną GameSwifta o 2 centy do dołu albo, no 2 centy to przesadziłem, 2 setne centa do dołu albo do góry, więc tak szczerze sobie powiedzmy, że trzeba znać swoje miejsce w szeregu. Słuchajcie, DXY. Bardzo ciekawa sytuacja, bo tak, krótka konsola w okolicach mojej strefy, mojego poziomu i czyżby reakcja w dół, bardzo byczo dla Bitcoina, o ile zachowamy korelację. SPX, zobaczcie, z tej strefy niesamowite odbicie, niemniej jesteśmy na oporze, tak, no bo mamy tutaj całą tą strefkę, to jest cała ta strefka, która będzie reagować i będzie spychać dziada w dół, ale jeżeli ją wybijemy i może zretestujemy, a może nawet nie, no to droga jest otwarta, bo pusty karnet mamy do, gdybyśmy sobie zobaczyli z D1, bo z mniejszych TF-ów to nawet nie ma co patrzeć, to mamy, moi drodzy, pusty karnet do 4500, później 4540, później 46. Więc tutaj już naprawdę mogłoby się zadziać, mogłoby się zadziać, mogłoby się zadziać dużo. Później mamy dopiero poziom w okolicach 4800, więc no ale to już nie wybiegajmy w przyszłość, tak? To wróżenie zostawmy wróżbicie Maciejowi. Niemniej na tę chwilę bardzo ciekawe, co wydarzy się tutaj. Słuchajcie, w związku z tymi ETF-ami też tak naprawdę nie zdziwiłoby mnie za bardzo to, gdyby ten Bitcoin po prostu rauchem poszedł po te 42 tysiące i tutaj tak naprawdę rozegra się wszystko. Tutaj tak naprawdę rozegra się wszystko, bo analiza pod tytułem 42, 37 i dzida w górę pod 50, po te 45 500, po 48 też ma sens. Niemniej to wszystko, jak już mówiłem, to jest wróżenie z fusów. Na tę chwilę najważniejsze jest to, co jest tutaj lokalnie. Bardzo ważne będzie to, jak zamknie się dzisiejsza D1. Przypominam, że dzisiaj o godzinie 20 przemówienie Powella, Jeremiego Powella, tak, czyli tego przewodniczącego Fedu. Więc zobaczymy, co tam w ogóle się wydarzy, co on w ogóle będzie gadał. Niemniej rynek byczo, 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 więc wszystkim shortującym, co mogę doradzić? Mogę doradzić, żeby 3 razy się zastanowić <laughs> i żeby nie łapać byka za rogi, bo może po prostu was rozjechać i przebiec po was. Także słuchajcie, z mojej strony to tyle. Zachęcam do subskrybowania, zachęcam do wbijania łapek w górę. Jeżeli ktoś chce wbijać łapki w dół, to wbijać, ale to chyba tylko dlatego, że boli dupa, bo na razie wszystkie analizy wchodzą jak złoto. No i co? No i tyle. Wbijajcie do darmowej grupy. Peace out. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!